Cześć. Ci, którzy oglądają mojego Facebooka, śledzą, co tam się dzieje, to pewnie wiedzą o tym, że nastąpiła katastrofa. Laweta wjechała w mojego talizmana. Z tego względu mam drugiego, identycznego, tak samo wyposażonego. Wiem, że będę miał możliwość przez najbliższe dni raportować wam będę wam raportować moje wrażenia z jazdy różnymi <laughs> renówkami, bo będę chyba zmieniać samochody zastępcze, tak mi się wydaje, przez najbliższe 2 tygodnie? <laughs> Czy jakoś tak? Bo likwidacja takiej szkody, jaką teraz możecie obserwować na załączonych zdjęciach, no nie będzie trwała minuty ani 5. Dlaczego? Ponieważ takie uszkodzenia tylnego błotnika to zazwyczaj używanie szlifierki kątowej i spawarki. <laughs> W taki sposób rozwiązuje się tego typu problemy. No i to chwilę zajmie. Samochodem nie jestem jakoś zżyty, nie przeżywam tego, ola Boga, co to będzie. Po prostu stało się. No, człowiek, który próbował zaparkować obok mojego samochodu, po prostu pomylił się w obliczeniach i niestety wyniknęła taka sytuacja. To uszkodzenie jest o tyle pechowe, że właśnie ma miejsce w tylnej części pojazdu, no, w tylnym błotniku, bo jeżeli walnąłby w drzwi, no to drzwi można wymienić. Jeżeli przykładowo doszłoby do uszkodzenia gdzieś na przodzie pojazdu, no to błotniki przednie są wymienne, tak samo maska, reflektory i być może jest drożej, ale jest dużo prościej. A najgorsze właśnie uderzenia, jakie mają miejsca, to tylny błotnik, no bo tylny błotnik jest integralną częścią konstrukcji samochodu, no i tego elementu nie da się tak wymienić w łatwy sposób, potrzebna jest reparaturka, no i spawarka, a w związku z tym także ponowne lakierowanie tych wszystkich elementów. Bez szpachli oczywiście też się nie obejdzie w sytuacji, kiedy mamy do czynienia ze spawaniem. Tak więc samochód, no niestety, ucierpiał w dosyć pechowy sposób. Duża też będzie jego utrata wartości, ale właśnie tym się nie przejmuję i to jest duża zaleta najmu długoterminowego, że ja nie biorę za to odpowiedzialności.
Co jest?
Halo.
Dzwonisz się ponabijać ze mnie?
<laughs> Tutaj mam niebieski błotnik Talismana, co chcę kupić.
Kumpel do mnie dzwonił i się śmiał, bo ja się z niego śmiałem, bo odebrał swojego Passata, pojeździł nim 2 dni i gościu mu się wbił w tyłek. No, koszt likwidacji jego szkody w postaci zderzaka i tam lakierowania chyba klapy plus jeszcze jakaś pierdoła, 13 tysięcy razem z samochodem zastępczym. Sporo. Więc likwidacja szkód w nowych samochodach to nie jest rzecz tania, dlatego też przestrzegam tych, którzy jeżdżą bez OC, bo tak naprawdę, albo bez prawa jazdy, bo można sobie bardzo łatwo nawet niewielką pierdołą napytać biedy, bo wystarczy właśnie, że walniecie w jakąś nowszą furę, ubezpieczyciel mówi, że robi wam regres na 40 tysięcy za to, że w jakimś merolu rozbiliście tylny klosz i delikatnie wgnietliście klapę, na przykład jadąc na motocyklu bez prawka. Strzelam oczywiście. To samo dotyczy rowerów. Dlaczego? Ponieważ nie ma czegoś takiego jak obowiązkowy OC na rower, a wyobraźcie sobie właśnie, że rowerem walicie w jakiś drogi samochód i wtedy też robi się gigantyczny problem, bo nikt nie ma obowiązku likwidować tego przykładowo ze swojego AC, tylko będzie w jakiś sposób dochodzić do tego, żeby zrekompensować te szkody, albo będzie dochodzić sam też ubezpieczyciel od takiego rowerzysty, dlatego ja też zainwestowałem 70 zł rocznie w to, żeby ubezpieczyć się od nieszczęśliwych następstw zagapienia się chociażby na rowerze, albo zrobienia jakiegoś innego niecelowego zdarzenia drogowego po prostu. Więc no, warto jest być przezornym w takich sytuacjach, bo potem okazuje się, że naprawdę wchodzimy w gigantyczne koszty i byście też nigdy nie stwierdzili, że wgniecenie błotnika w talizmanie i przerysowanie drzwi i zderzaka może kosztować tam naście tysięcy złotych, kilkadziesiąt tysięcy złotych w rzeczywistości. Dowiem się jakoś za niedługi czas, jaka jest wycena w ogóle likwidacji tej szkody. A zakres pracy naprawdę jest ogromny. Niby pierdoła, ale zakres pracy jest ogromny, żeby przywrócić samochód do stanu sprzed tej kolizji, choć oczywiście już nigdy nie będzie taki jak przed kolizją, bo tak jak wam wspomniałem, będzie trzeba zamontować reparaturkę, będzie trzeba użyć szpachli, będzie trzeba ponownie lakierować co najmniej drzwi i tylną ćwiartkę, więc samochód już nigdy nie będzie taki, jak go wypuściła fabryka. Oczywiście nadal będzie bezpieczny, bo to nie było jakieś uszkodzenie, ani likwidacja szkody nie wpłynie na to, w jaki sposób samochód będzie zachowywać się w trakcie wypadku, zwłaszcza w takim miejscu.
No, ale w każdym razie, no, tego typu rzeczy się zdarzają. Identycznie miałem właśnie z Superbem, tam z kolei sąsiadka w nieuważny sposób wyjeżdżała i w praktycznie identyczny sposób uszkodziła Superba. Oszczędziła drzwi, bo walnęła centralnie w róg samochodu bez uszkadzania oświetlenia, więc tam do roboty nawet błotnik chyba nie był do roboty, tylko i wyłącznie nie, zderzak nie był do robienia, błotnik był do robienia. Więc tam wchodziła kwestia tylko i wyłącznie wymiany tylnego błotnika, no i tam pękło 10 tysięcy złotych. No więc no jestem ciekaw, jak będzie z talizmanem. W każdym razie przez co najmniej 2 tygodnie myślę, że nie będę jeździć swoim własnym samochodem. Zaoszczędzę trochę przy limitu rocznego przebiegu, choć i tak to jest zakładane 40 tysięcy, to jest taka, wydaje mi się, ostrożna kalkulacja. Raczej nie wydaje mi się, żebym w tym roku, Jezu, przez pierwsze 12 miesięcy eksploatacji samochodu przekroczył ten limit. Raczej to jest taka ostrożna, ostrożna kalkulacja. Jeszcze to, co jest bardzo ważne w przypadku likwidacji tego typu szkód na nowych samochodach, to, że i w wynajmowanych samochodach leasingowanych, to to, że tak naprawdę wy nie bierzecie udziału w całej tej papierologii, przychodzi tylko i wyłącznie kwestia podpisania jednego upoważnienia i to jest tyle. Resztę załatwia ASO. Wiem, że też niektóre warsztaty, które mają podpisane jakieś stałe kontrakty z ubezpieczycielami, też robią to w sposób po prostu bezgotówkowy, ale w tym akurat moim przypadku nawet nie musiałem zgłaszać szkody, <laughs> więc wszystko dzieje się po prostu poza mną. Tyle, że nie mam samochodu. Dzięki bardzo i do zobaczenia. Mam nadzieję, że przy okazji przyjemniejszych pretekstów. Aha, no zapomniałem jeszcze o tym, że będzie świetna okazja do tego, żeby kręcić różnego rodzaju demówki, które będę miał zapewnione dzięki uprzejmości mojego lokalnego dealera w Konstancinie. Dzisiaj jest to Talisman wyposażony w praktycznie identyczny sposób, nawet w podobnym malowaniu, nie ma tylko dachu panoramicznego i tyle. No i jest to diesel 1.6. No i powiem wam, że ten diesel ma odejście, ma ten moment obrotowy, którego mi brakuje w benzynie. A właśnie miałem zobaczyć, jak spalanie po przejechaniu 30 km kolejnych. Średnia 38, przejechane 36, zasięg 440, 7,9 już spalanie. No, myślę, że do siódemki zejdzie, czyli to będzie o 1,5 litra niższe spalanie niż w benzynie przy tym samym sposobie jazdy. Ale mam lepszy moment obrotowy, naprawdę lepszy moment obrotowy. Jest trochę głośniejszy, trochę bardziej wibruje. Kurczę, nie wiem, czy dobrze zrobiłem z tą benzyną. Dobra, nieważne. Do zobaczenia, cześć.